Czas na zmiany i na odmienną wizję miasta.
Spodziewał się pan takiego wyniku? No bo że będzie wyrównany, to było wiadomo z sondaży przedwyborczych. No ale wygrywa.
Brawo! Przestańcie, przestańcie. Dobrze, przestańcie. No, myślę, że spodziewałem się bardzo wyrównanego wyniku. To nie są jeszcze ciągle pełne wyniki, więc to się może jeszcze oczywiście zmienić.
Na lepsze.
Natomiast dobrze, może, może i na lepsze.
Tak jest.
Tendencja jest stała. Nie spodziewałem się oczywiście aż takiego poparcia, bo ono jest wyższe niż sondaże, ale to rzeczywiście, rzeczywiście nie ma się czym martwić chyba. Powinniśmy się cieszyć, no.
Tak jest.
Co dalej? No, kampania trwa. Jakieś nowe plany, nowe strategie?
No dwa tygodnie jeszcze kampanii wyborczej najprawdopodobniej przed nami, ale nie tylko w Sopocie, ale również w Gdańsku. To pewnie jest większe zaskoczenie niż w Sopocie, chociaż nie wiem, czy to są też oficjalne wyniki, czy tylko sondażowe. Myślę, że będziemy chcieli przekonać do siebie również jako kandydaci ruchu Kocham Sopot, chociaż tylko ja już startuję w tej części, ale ze wsparciem kandydatów i radnych przyszłych z ruchu Kocham Sopot, będziemy chcieli przekonać do siebie wszystkich mieszkańców Sopotu i tych, którzy nie poszli na te wybory, chociaż frekwencja bardzo, chociaż frekwencja bardzo wysoka w Sopocie, około sześćdziesiąt procent, więc głosowanie w Sopocie może wiele zmienić. Może zmienić podejście do tego, co jest za ich oknem. Warto pójść głosować piątego grudnia w drugiej turze wyborów prezydenckich w Sopocie, bo możecie wybrać odmienną wizję miasta, bliższą mieszkańcom. To hasło teraz mieszkańcy nie jest przypadkowe dla całej kampanii ruchu Kocham Sopot i myślę, że może trochę odpolitycznić sopocki samorząd, a to na pewno zadziała dobrze. Dla chodników, dla placów zabaw, dla rond, dla wybiegów dla psów, również dla inwestycji w Sopocie, nie tylko tych największych, ale może tych trochę mniejszych. Dlatego warto pójść zagłosować piątego grudnia i wybrać taką wizję Sopotu, która jest najbliższa mieszkańcom.
Brawo.
Dziękuję wam za takie wsparcie.
Masz rzecz teściowa.
Panie Wojtku, pokaże panu kartkę?
Dzięki, Maciek. Tak, możemy, słuchajcie, już wolno.
Widzimy się za dwa tygodnie, panie prezydencie.
Tak, Grzesiu, dzięki.